Hej, hej, witam was bardzo serdecznie. Tu Elizabethiron i zapraszam was na kolejny odcinek z G T A pięć. Wkurzyłam się, kurde, bo żem nagrała sobie ładne, piękne dwa odcinki. I mi się nie nagrały. Hurra, więc muszę powtarzać wszystko. Pięknie, brawo, ładnie, super jest. Jestem wściekła. Nie dość, że mi gra nie chciała, wam poopowiadam. Gra mi nie chciała działać przez ostatnie dwa dni. Znaczy dział... włączała się i się wyłączała. Ja muszę wam znowu to samo mówić. Może sobie przypomnę, co mówiłam wam w tym. No nagrałam sobie dwa odcinki. Czekajcie, jeszcze sobie sprawdzę tak na wszelki wypadek, bo to wydaje się, że się nagrywa. Znaczy tak to wygląda, jakby się miało nagrywać. No i super, fajnie, Eliska Uchachanda zrobiła sobie dwa odcinki. Będzie mieć tak do piątku ten wszystkiego, bo Dragon Age'a mam już nagranego. Nawet przesłanego, więc super. A tu nie, a tu mi kurde i zrobiłam już ten napad, ten, ten, co będziemy robić. No, no nie mogę po prostu. Więc gra mi przestała działać w ogóle, ten włączało się, nie chciałam się włączyć, no to Aliska wczoraj odinstalowała, znaczy wczoraj ja mam środę? Jakoś tak chyba środę, trzydziesty pierwszy mam maja. No i kurde, no, no, no super fajnie jest, zajebiście, dziękuję. Ale nie tu. Więc ja już mogłam sobie ten, a kapłam się dopiero wtedy, jak żebym chciała zacząć sobie renderować ten y, odcinki. Chciałam sobie porenderować na spokojnie. Chciałam, że sobie porenderuję, pooglądam sobie coś tam fajnego. Nie, muszę jeszcze raz nagrać. Więc no, świetnie, super, dzięki pa. Gdzie on tam jest? Gościu.
We did it!
Muszę na nowo zrobić. Ani trochę mi się nie cieszę z tego powodu.
Lester the Molester, bro. We got ourselves some military hardware. It's parked out back of my office.
Okay, Trevor, the... Trevor, uh, <clears throat> I'll let you know when the score is happening.
Keep me in the loop, bud.
Kolejny powód, żeby przejść na streamowanie samo chyba najwyraźniej, co?
Masakra. No, no, no masakra po prostu. Więc no... Szkoda. Więc przestało mi działać. Nie wiedziałam, o co chodzi ten cheaterzy, tak? Cheatują mnie, nie chcą mi dać możliwość zagrania dalej. No i zainstalowałam sobie na nowo. sto piętnaście giga. No spoko, mój internet da radę. To nie jest jakiś problem z tym akurat. Eee, no bo akurat znowu mnie głowa męczy od poniedziałku tak trochę ten z tyłu. Głowa tam dołu prawej. Prawy dół. I, i kurczę, no, no ściągłam jeszcze raz, no dobra, okej, no trudno, raz się żyje. Tak jak mówię, sto piętnaście giga to akurat na tyle, na ile, no, no i mogę sobie na tyle pozwolić. Raz na jakiś czas, że szybko ściągnę, a mam odcinki na tyle, żebym zdążyła nagrać. Zaraz wam powiem dalszy ciąg historii. To ja już widziałam. Chciałam przeskip... O Jezu, jakbym przeskipowała, to by nie było dla was.
Hey, Jimmy, it's your dad. Listen, if you get this, can you give me a ring? Tell your mom, too, will ya? And Tracy. Please, son.
Your daddy's been a bad boy. Uh, please, uh, <laughs> you want a sniff?
The fuck is wrong with you?
Oh. <laughs> Now, see, the way I see it, this country was built by and for gasoline. So I'm just trying to prove my patriotic duty by, you know, doing this stuff. Oh, man. It's cheap, but it's good.
Gasolina? No.
Wow. Sorry, Missus M. Jesus. Mikey, you want a beer? Oh, shit, I'm sorry I don't have any low carb.
Oh, fuck you.
<sighs>
Where'd you two go when you went out, you and your boyfriend?
Why do you care?
I don't care. Just trying to conversate.
Well, I was out putting some people in their place.
Ah, you know, there's more to this gig than just going crazy all the time, killing everyone in sight.
Just because I like the life and you feel guilty about it doesn't make you more of a man than me. And you know what? Deep down, I know you believe the bullshit, the picket fences, the fucking happy endings.
And your street philosopher bullshit, that's gotten you real far. Oh yeah, you've achieved perfect balance.
Balance. <laughs> You've gone. Man, ten years in the sun, your brain is melted. You, you say words that have no meaning. What is balance, huh? Huh? Did I fucking kill only on the weekends? So Monday, Wednesdays, and Fridays, I'm doing yoga and meditation. Tuesdays and Thursdays, hookers and sticking up joints, huh? You call me mad? Fuck, compared to you, I'm the sanest motherfucker I know.
<laughs> Oh, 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 okay.
Yeah, sane, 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 sane. I am so fucking sane that I should open a fucking mental health clinic.
<laughs> Okay, yeah.
Yeah, fuck, now you're gonna stop being an asshole?
I don't know, but I'll try.
Well, that, I like your honesty on.
I uh, spoke to Franklin.
Why?
Unlike you, he hears that his homie's having trouble, right? And he has no problem coming to help.
So you're ensuring that we lie low. Out here, by calling L S and inviting a known accomplice of ours to come out here, what, for a little visit?
You know what? That is so fucking typical of you. So typical. You don't even ask about the trouble. You instantly think about yourself.
You're right. I did do that. Apologize.
It's not good enough. I'm leaving, all right? I might die. I hope you're happy.
All right? Hey, I'm coming with you.
No.
Yes, I am.
No.
If nothing else, than to get out of this fucking dump.
You're not going.
Have fun, boys.
Oh, I'm going to make sure you don't fuck it up.
Don't stay out too late.
E, jedyny plus taki, że e, w ogóle ten Franklin, Trevor miał dziwne włosy, ten, bo chciałam prze...
So what is Franklin doing for you anyway?
ustawienia graficzne przestawić. Ciekawe, czy mi zaś nie pozmieniało się i zaraz zobaczę, że ja w cztery K nagrywam.
Tailing some
Nie.
guys, Mikey. Tailing.
Więc, no super! Kurde, zła jestem. Mogłam sobie już renderować, mogłam sobie oglądać któryś serial mój.
These back Sandy Shores white not here about it.
<laughs> O Boże.
God damn it!
O, os- ostatnio tyle mnie ten raduje przez tą głowę znowu.
Shit. They see us, man. We gotta stay on.
Tak to mnie to męczy znowu głowa. Więc okej, no dobra, no to zainstalowałam jeszcze raz. Yy, to był wtorek.
No, Chop. We can't deal with them yet. It's too many of them.
Yy, no i włączyłam, żeby sprawdzić, czy działa. No działało, od-, odłączyłam, no bo nie miałam na siły, żadnej siły, żeby ten, żeby nagrać cokolwiek.
Hey, man, me and Chop on these punks. We coming up to W H, north of Chuma.
Przez tą głowę czasem tak mam.
All right, all right, the O'Neill brothers are coming to us.
Więc poszłam, położyłam się.
I think they was about to send one of them anti-tank rockets into your Vespucci condo when one of your roomies told them that you was gone.
Dobra, działało. I stwierdziłam, okej, jutro poczuję się może lepiej. No to nagram coś.
Okay, so if you're on the W H, that means you'll be coming through Raton Canyon, right?
Shit, I guess.
Good. Me and M T are gonna take the company chopper and meet you there. Company chopper, yes, Michael, it's a tax write-off. Frank, you still there?
Yeah, I'm just about holding on to the road.
We're taking the chopper and we'll head you off. Deal with these business-stealing pricks on the road.
Hey, dog, can you, like, get on it? Cause these dudes is rolling hard.
We're five minutes out from the chopper.
All right.
No więc... Yy... No fajnie miałam. Dzisiaj środę miałam siąść sobie na spokojnie nagrać.
Elk in the road!
No i co?
Shit, shit, shit!
Włączam grę. Znowu się dzieje to samo, co dzień wcześniej. Kurde.
Już byłam wkurzona, już, o nie, już miałam pisać wam, że e, Diablo, Boże, Diablo, nie Diablo, to Diablo też sobie porozmawiamy. G T A mi się wywala, nie chce mi działać, nie wiem, o co chodzi.
He yours, Chop. Let's do this shit.
I, i kurde, no miej człowieku oryginalną grę, a kurde takie chocki klocki robi się z tego, więc no, czasem lepiej by było inaczej, żeby to było.
Trevor, man, shit, you there? There was a deer in the road, man. These motherfuckers crashed out.
They crashed. They dead?
Nah, they gone. They ran into the fucking woods, man. I need air support like right fucking now.
No i okej, no i żebym już prawie miała pisać na, na community, tam na społeczności, na tym, na YouTubie ten, że, że mam takie problemy z tym G T A, znowu cokolwiek.
Don't worry. Incoming!
<laughs> Zawsze się tu zatrzymywał. No i nie, no dobra, widzę, że jest update do
Incoming? Man, you're all business.
Yeah, well, this is kind of important.
karty graficznej. Nie wiem, czy to są update'y w końcu, czy co, czy po prostu ten, co innego.
These men don't like me, and they know we're back in the Sandy Shore, so...
Do karty graficznej, tam GeForce Experience i te sprawy, ten.
Here she is, the Biz Ellie. Remember, she ain't mine, she's the company's.
No i stwierdziłam, no dobra, zainstaluję, no pi razy oko, nic mnie to nie kosztuje, ani... I co? I podziałało, kurde mać, no, tylko mi ten, ustawienie się. I pewnie temu, że miałam włączony program już do nagrywania, też mi się nie nagrało wtedy.
Look, why do these guys, the O'Neills, want you dead anyway?
Znaczy, było pokazane, że mi się nagrywa, tak to wyglądało, jakby mi się nagrywało, ale mi się nie nagrało.
There was a deal. A contract to end all contracts. Serious multinational stuff. I was this close, and they stole it off me.
I <clears throat> a nagrałam sobie dwa odcinki tak ten z rzędu i super.
Hold up. If they stole your business, why do they want you dead?
Fajnie. Pięknie po prostu.
What's with all the questions?
Kurzycie idzie.
Can't you just take my side for once?
Hey, I'm coming along for the ride, ain't I?
Yeah, but I sense your heart ain't in it.
Więc super, więc mniej więcej dwa odcinki teraz jak nagram, to będę wiedzieć, co to za misje, jak to będzie wyglądać, o co chodzi i
Yeah, I'm lucky my heart ain't in a pie on your kitchen table.
Always with the quip.
tak dalej, i tak dalej.
You're such a depressing cynic.
Oh, poor Trevor.
Więc no szkoda trochę, ale trudno.
I'm sorry I'm a human being with thoughts and feelings and emotions.
Wait a second.
Więc no trochę jestem zła.
I remember this chopper. We used this to break into the I A A building. You stole it from the F I B?
Not so.
<laughs>
I took it in lieu of payment. There was a rifle on board too, so if your panties aren't all in a twist over stolen office supplies,
Hey, hey, we here on the ground.
No więc zła jestem,
Them hick dudes in the woods.
że to tak wyszło.
that model's fitted with a thermal scope. Look for their heat signatures.
Tak, wiem. Nie to. Tak się przybliżało. Jeden był w wodzie, gościu.
Uh, yeah, he looks like a human being.
Check the river. They might be trying to float out of here.
Brought his ass down. Moving target brought down. We got a
E, jeden Gonił. Stał. Tu kolejny.
I think I got one of them. You want to show mercy to the last of these innocents?
Jeszcze jeden gdzieś był.
Higher ground, Mikey. You find them on the hill.
Tam.
Something's coming. Watch out! There's nothing to shoot at.
No i super, świetnie.
He's behind a rock.
Let's do this, little homie. Find
Więc super, spoko. Jeśli chodzi o Diablo cztery, yy, ponoć ma dobre oceny. Znaczy, widziałam tam, to było wczoraj.
Track him down, Frank. We're about to get shot out of the sky here.
osiemdziesiąt dziewięć na sto ma.
Don't worry, man. We got this.
Yy, no fajnie, ja i tak, tak jak mówię, będę robić wszystkie postacie sobie, bo ja lubię mieć wszystkie, bo potem wyjdzie, że nie wiem, znajdę coś fajnego.
If you swimming, I am too. Fuck.
Mam nadzieję, że naprawili to, że nie, że kurczę będę grać jako, nie wiem, barbarzyńca i znajdę jakąś zajebistą broń, albo pierści, albo cokolwiek na, nie wiem, na łowczynię.
Man, this water's fucking cold.
Czy nie, nie łowca demonów, tylko ten. Amazonka. Nie, to też nie to. Jakoś się to nazywa. Ja ją będę nazywać łowczynią, tam, tam pod łuk i strzały. Yy.
Burn, you dick! I felt that. We close. There he is. Get that motherfucker.
No i że znajdę coś fajnego i nie będę mieć ten...
My brothers, you... Last guy's done, homie.
Nie będzie tego.
All right. Stay there. We'll come down and pick you up.
Yy. Nie będzie setowych rzeczy. Będzie dziwne trochę. Nie powiem, że źle, no, no to sobie tam wiecie. Wtedy każdy będzie mógł sobie gdzieś tam, nie wiem, spodoba mu się taka umiejętność
All right, now that the angry hillbillies with rockets are dead, is there anyone else we should worry about trying to kill you?
yy, i będzie szukał ten, yy, rzeczy pod tą umiejętność daną.
Oh, sure. Yeah, there's some bikers, the Chinese, Madrazo's people, but whatever.
Więc to jest dobre.
Don't act like you're so popular. Get it! Get it!
Nie będzie takiego, że okej, setowy przedmiot, no to trzeba poszukać na internecie, jaki dokładnie ten trzeba zebrać, jakie przedmioty musicie mieć i tak dalej.
All right, back to the airfield.
Będzie można samemu sobie gdzieś tam coś pokombinować i z, wiecie.
You know the airfield's mine, don't you? Oh, yeah, you can afford a runway, but you can't afford to move out of that corrugated metal death shack.
Trochę to jest nieuczciwe, że ten...
So how you guys doing?
Czy niektórzy już zaczną sobie grać <laughs> drugiego
Well, we're alive. Hey, good work down there. I'm the one who says thank you. He was helping me.
czerwca. Już będą mogli sobie przez weekend grać, a niektórzy będą musieli jeszcze czekać przez weekend
Thank you, Franklin. Yeah, it's cool, home. And thank you, Chop. Hey, are you gonna tell us exactly what we were helping with?
i dopiero drugiego, yy, szóstego.
I know you said these guys stole some business, but that doesn't really explain why they wanted you dead.
Cztery dni szybciej będą grać.
Didn't I say what happened after they stole the contract?
Jakby nie mogli... Ja wiem, że no, ci, co kupili Deluxe czy tam wyższą edycję, to szybciej zagrają.
I went to their farm and I killed a lot of them and then I blew it up. Killed a lot of them? I think that was Elwood, Dalton, and Wynn who we killed just then.
Ale wtedy chyba nie będzie takiego obciążenia. Chociaż wydaje mi się, że pewnie więcej osób kupiło zwykłą edycję niż jakąś wypaśną.
I killed Ernie, Earl, Dale, Doyle, Daryl, Dalton, Don, and a few other guys when I blew up the farm. So, maybe this was kind of revenge thing.
Bo tam są jakieś te sezonowe rzeczy, jakieś ten...
I don't know. Let's not forget that I'm the wrong party here. Yeah, you are definitely the wrong party.
A raczej nie...
Oh, for sure.
No chociaż nie powiem, będzie mnie boleć to, że nie będę mogła sobie odblokować niektórych fajnych rzeczy.
Here we go, taking her down.
Bo co będzie co któryś tam będzie darmowe, jak będziecie mieć ten, nie będziecie chcieli za ten Season Pass. No to jak w kurczę w tym, chociaż tak trochę jak w Immortal, że tam płatne rzeczy będą za kłódką, jakieś takie ten, a darmowe będziecie mieli darmowe. No.
Don't it feel good, huh? Helping a friend in need?
W Overwatchu jest to samo.
Come on, Chop. Come on.
Oh, yeah. Taking out some hillbilly crank that was on a blood feud.
Typowo w dwójce, że właśnie tam są co jakiś czas macie darmowe, no to odbierzecie sobie te
That's what I live for.
Hey, Trev, man, we gonna borrow this when we get back to town.
nagrody, a niektóre są niestety zakłódkowane, no bo musicie sobie kupić przepustkę sezonową, co jest głupotą.
Sure. Come on, Michael, man. I'll drop your ass off on the way back. Chop, get in.
See you back at Casa Phillips, Mike.
Yeah, thanks for the warning.
Szkoda. Lubię Diablo, ale... <laughs> ale pa pany drogie bez przesady, tak troszkę. Tak trochę bez przesady, no hello po prostu. No ale trudno, no nie będę płakać. No, na pewno jakieś tam rzeczy fajne też odblokujemy, jako nie płacąc za ten Season Pass. Tak mi się wydaje.
All right, we might be ready to move on this thing. Meet me up in the lab.
Dobra, ale to jutro w następnym odcinku sobie zrobimy ten skok, który już zrobiłam raz, teraz będzie drugi raz. Przynajmniej nie będę ten jakoś... Ku... Nie no, nie kłóć się nie kułam. Tam jedną rzecz ten... Oddaliłam się od drużyny i mnie skuło. Więc... Ja wiem, i tak dopiero pierwszy sezon ten ponoć w lipcu będzie w Diablo czwórce, więc no... No okej, to jest start, to jest launch yy, gry. Niektórzy ze wczesnym dostępem, niektórzy normalnie. No i tyle, no. Tak, przynajmniej te osoby, które ten już tam pograją szybciej, to, to pewnie już jakieś buildy ciekawe porobią. Chociaż tak jak mówię, no jak mi się, nie wiem, znajdę jakiś fajny, fajną rzecz
What's wrong with all you guys?
yy, i nie wiem, spodoba mi się ta umiejętność u łowczyni, czy tamta u czarodziejki, no to będziemy robić ją pod taki build, chociaż czarodziejkę pewnie pod jakiś żywioł będzie się robiło. Fajnie. Chcę zrobić sobie też czarodziejkę, bo ja, ja zazwyczaj tak w trójce to tak średnio mi szło. W dwójce skończyłam na streamach Diablo tak.
Piekła nie pomacałam za bardzo, znaczy tego najwyższego. To chyba piekło było. Jakoś nie mam takich ambicji. Ważne było dla mnie, żeby skończyć chociaż raz w życiu, znaczy dwa razy skończyłam Diablo dwa. Tak jeszcze zostało ci na konsoli grać. Więc no, no okej. Tak mówię, teraz pewnie sporo będę grać w czwórkę, nie zdziwi mnie to gdzieś tam na streamach pewnie yy, tak dalej. No bo czemu by i nie trzeba by było sobie pograć, tylko nie wiem jak, jak to ogarnąć. Muszę popatrzeć jak to ten jakościowo, bo to tak średnio mi to jakościowo. Wydaje mi się, że nawet jak miałam te tysiąc osiemdziesiąt streamy z konsoli, oczywiście mam na myśli, nie z wszystkie streamy, bo z komputera to tam spoko, to to wygląda ok, ale tak z konsoli, no tak jak mówię, nie mam tej karty przechwytującej, nie wiem, może kiedyś. Tak prędzej, prędzej, te, prędzej dziecko se, no, dziecka się dorobię niż, niż karty przechwytującej. <laughs> Tak szczerze. Więc zobaczymy, no. Tak mówię, grać na pewno będę grać. A ile wszystko zajmie, to nie mam pojęcia, żeby, nie wiem, mniej więcej gonić sobie tam, nie wiem, chyba pięćdziesiątka jest jako ten, jako najwyższy poziom postaci, plus chyba jeszcze są mistrzowskie. Tylko nie wiem, czy ich jest też pięćdziesiąt.
Yes, I'm still here.
W sumie chyba można mieć sto.
Well, look who it is.
Stówkę poziomu.
Hey,
Bo gdzieś był jakiś coś tam ten.
I thought they deported you.
why do you care?
Well, I don't, except that they paid me some money.
That must feel good. What a proud patriot you are.
So, when are they kicking you out?
They can't kick me out, stupid man.
Why not?
My family has been here two hundred years. I'm more American than you. Not that it's anything to boast about.
Well, I'm sorry.
Well, at least you got paid.
You know, don't get all serious, okay? Anybody can make a mistake.
Perhaps now you want to kill me.
Yeah, maybe, old man. Maybe not.
You and your Civil Border Patrol friends, you're all the same. Ignorant fools trying to protect something that's not even there.
They're not my friends.
I spend enough time with them.
Yeah, I spend a lot of time with fucking people I don't like, all right? It's one of my favorite hobbies.
Civil Border Patrol, man.
Fuck you! You wanna fucking die?
You don't scare me.
You owe my family a great debt.
What?
Our land is no longer safe.
It's not my fault.
You're so concerned. Clean it up for me. Your choice. And no, I will not give you one cent. Last I heard, your Civil Border Patrol friends were bullying some people east of here at the Zancudo Farm.
No więc no, zobaczymy, jak to ten.
On Ocean Highway.
Mnie bardzo ciekawi. Wiadomo, będą ten yy, legendy, nie będzie setowych, mówiłam już. Nawet ponoć będzie można yy, okultysty, chyba okultysta, yy, żółtym przedmiotom dawać yy, staty- znaczy umiejętności legendarnych, więc będziemy się <laughs> będziemy się kłaniać przed żółtymi przedmiotami.
Oh, fucking Civil Border Patrol!
Znaczy ja i tak wszystko zbieram, bo to jest moje zboczenie. Potem będzie, że trzeba, wymaga tyle i tyle surowców do, nie wiem, powiedzmy, że przeniesienia tej legendarnej umiejętności na, na żółty przedmiot, więc no.
I should never have got involved with those nut jobs.
Więc no to się rozumie przez siebie.
Hey, Joseph! Why don't you try that on me? Removed from the gene pool.
Dobra, ten wyskoczy.
Stay out of this, you dumb Canadian!
Od razu wskakuje.
Oh, you just made this real easy for me.
Będziemy szukać żółtych, tak jak mówię, będziemy zbierać żółte przedmioty. <laughs> Ostatnio mi dalej ten.
Come on, move!
Dalej mi ten.
Not so fun when you're the one. Civil Border Patrol disbanded.
I koniec. Tak, co się odbywa? Co się... O, nie ten. Więc jutro sobie jeszcze porozmawiamy na temat diabła, bo jeszcze nie wszystko wam powiedziałam. Dzisiaj sobie skończymy odcinek. Oho. Dzisiaj sobie skończymy odcinek. Zaparkuję sobie, bo zwijam auto tutaj stąd. Ostatnio zrobiłam to samo. Jedziemy ten skok zrobić fajny. Dobrze, no nic. Dzięki za oglądanie. Proszę o subskrypcję, jeśli wam się podobało. O Jezus ma... Myślałam, że zaraz mnie zgarnie. <laughs> Komentujcie, lajkujcie, dzielcie się moimi filmikami ze znajomymi. Gdzieś tam na jakichś fajnych stronkach było bardzo miło i bardzo mi to pomogło. No a my jutro słyszymy się w kolejnym odcinku z G T A pięć. Dzięki, cześć!